Powitać, powitać. U mnie cały czas sezon namiotowy trwa. Stąd przyjechałem i Wam pokażę, dokąd dojechałem i gdzie się rozbiłem. Później tam może będę mniej mówił, bo trochę ludzi jest na skałach wspinaczkowych. Oczywiście boso, jak zawsze. No i tutaj pomału już dochodzimy do miejsca, w którym będę nocował. Także już się wcześniej wprowadziłem do namiotu, zanim ten filmik się tworzy. Teraz taką panoramę spróbuję zrobić. <clears throat> Jak będę tam na dole, to się nie będę odzywał. Zresztą słowa najmniej ważne. Tam gdzieś w tle widać ten namiocik. Tu trochę takiego miejsca na ognisko nawet. Zazwyczaj to się rozbijałem co roku tam na dole, ale już ktoś tam jest, także dzisiaj byłoby trochę ciężko. Zaraz tam zejdę, to z dołu to pokażę, jak wygląda. To powoli schodzimy na dół. Powiem tylko tyle, że w Świętokrzyskich nie ma brzydkich miejsc, są same tylko ładne. Tam dalej podejść to aż strach, można spaść. Tam sobie fajną ścieżeczką schodzimy. O, tu jeden błąd i człowieka nie ma.
No, słuchajcie, to taka, takie są przepaści, że faktycznie łatwo spaść, nogę skręcić. Trzeba uważać. W tamtym roku fajny tu był obrazek, gdzie mama karmiła dzieciaka z piersi, a tatuś się wspinał na skałki. Tu coś takiego dla humoru.
Żeby bez właśnie dźwigania, bez wielkich elementów. Ale tak, najpierw byłam wykończona i dlatego.
Tu jest takie główne wejście do tych skałek, ale strasznie dzisiaj dużo ludzi. Może rano wstanę i przy innym oświetleniu jeszcze coś tam sfilmuję. Ja sobie właśnie tam u góry nocuję. A zazwyczaj nocowałem zawsze w tym miejscu, gdzie teraz jest główny plan. A po tej drugiej stronie wejść tutaj to jest hardkorowo, nie powiem. No nic, przetestujemy <clears throat> najnowszy preparat na kleszcze. Dobra, słuchajcie, udało mi się dostać <clears throat> na drugą stronę. Tam stoi mój sprzęt. Fajnie tak się idzie ścieżką wzdłuż, no ale trzeba uważać, bo można spaść. Nie mówię głośno, za dużo osób jest. Jeszcze od tej strony. Główny, główne wejście do tego wąwoziku. Co chwilę gdzieś jakieś liny zaczepione. A ja jestem po drugiej stronie. Nocowanie. To jeszcze na koniec taki fragmencik w tą stronę. Także nie trzeba daleko wyjechać, żeby się zabić. <clears throat> W sensie nieuważnym chodzenia po górach. Niekoniecznie muszą być to Tatry i Rysy.
I takim widoczkiem zakończę ten film. Pozdrawiam, Artur.